Porozmawiamy o długu. Dług publiczny, zjawisko, które no wszyscy, właściwie wszyscy wiedzą, co to jest, ale chyba nie wszyscy zdają sobie sprawę, jak ogromnie jesteśmy zadłużeni. Tu, powiedzmy dług ogólny, tak, państwa naszego jest bardzo duży, ale też poszczególne miasta, samorządy są bardzo zadłużone i przyjdzie nam za to zapłacić. Tymczasem, no właśnie, nie zdajemy sobie z tego chyba jeszcze sprawy.
No to jest taki problem, o którym się za bardzo nie mówi. I nie wiem, dlaczego się o tym nie mówi.
Niewygodny temat może.
Tak, to też jest niewygodny temat, bo oczywiście politycy nie lubią psuć, psuć humoru wyborcom. No, chcą, żeby wyborcy żyli w takim błogostanie, przekonani, przeświadczeni, że no, wszystko idzie ku świetlanej przyszłości. Niestety tak dobrze nie jest, bo dług publiczny mamy bardzo wysoki, on cały czas rośnie i to nie jest niestety opowieść o krasnoludkach i sierotce Marysi albo o smoku wawelskim. To jest bardzo poważny problem. Ja tutaj nawet przygotowałem wyliczenia, ile, ile ten dług publiczny wynosi. No to są astronom-, astronomiczne kwoty, bo to jest jeden bilion trzysta trzydzieści pięć miliardów złotych. Oprócz oficjalnego długu państwa jest jeszcze tak zwany dług ukryty. I to są głównie zobowiązania zusu, systemu emerytalnego na koszt spłaty przyszłych rent i emerytur. No i ten dług ukryty to, to są ponad cztery biliony i on się zbliża do, do już pięciu bilionów złotych. No, czyli tutaj ja z panem redaktorem Cukiernikiem próbowałem to jakoś przełożyć na, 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 na budżety państwa, więc ten dług ukryty to jest jedenaście i pół budżetu. Więc jeżeli tamten to było ponad trzy i mamy teraz ten ukryty ponad jedenaście, więc wychodzi nam, że na spłatę całego zadłużenia należałoby wydać ponad czternaście budżetów państwa. Czyli żeby państwo polskie spłaciło całość zadłużenia, musiałoby spłacać całymi swoimi dochodami przez ponad czternaście lat.
Do tego dochodzi koszt obsługi długu, prawda, który jest coraz większy,
No ja w to, ja w to, ja w to już nie wnikam, ja to po, po prostu tak, ja po prostu chciałem, chciałem przedstawić, jak, jak te sprawy wyglądają.
ale to też obcią- obciąża gospodarkę.
Jest to ogromny problem, bo wyobraźmy sobie, że każdy z nas na przykład ma kredyty gdzieś tam w bankach, chwilówki i tak dalej i księgowy wylicza mu, że będzie pan musiał wszystkie swoje dochody z czternastu lat przeznaczać na spłatę tego, co pan, co pan wydał i teraz trzeba będzie to oddać.
No to za co żyć, tak?
No takie, takie pytanie należy zadać, natomiast jest to poważny problem, o którym się nie mówi, jest to problem tabu, tak samo jak pan Karoń na przykład mówi, że politycy dziwnym trafem nie lubią mówić o pracy. Kto będzie pracował? Będzie, politycy mówią, że będą rozdawać, a, a nie będą...
Ale kto na to zapracuje, no to już cisza.
Tak. To jest temat tabu. Gdzieś to jest, nie wiadomo, nie wiemy. Te pieniądze może się okocą gdzieś. To jest bardzo, bardzo, bardzo popularne, że ludzie niestety w Polsce, duża część obywateli nie kojarzy przyczyn i skutków.
I tak dalej, i tak dalej.
Bo na przykład no, ludzie mają cały czas taki jeszcze wyniesiony z czasów P R L u taki trochę kompleks wobec Zachodu, bo myśmy byli mniej roz, rozwiniętym krajem niż te państwa uprzemysłowione zachodnie.
I też chcemy mieć ładne dworce, ładne krawężniki, ładne akwaparki.
Tak jest, tak jest, więc, więc jest taki, taki pęd, taka chęć właśnie dorównania Zachodowi. Natomiast ludzie nie do końca rozumieją, skąd bierze się to bogactwo Zachodu, że tam po prostu to jest wypadkowa tego, że oni mają światowe marki, że niemieckimi na przykład samochodami jeździ cały świat, że tak, tak.
Pracowali na ten dobrobyt wiele lat.
Natomiast u nas jest to robione na skróty, brane są kredyty, są budowane tego typu, tego typu no, skądinąd bardzo ładne i, i, i okazałe budynki, które się ludziom podobają, natomiast później okazuje się, że, że są deficyty, że jest zadłużenie i z-, że za to wszystko trzeba będzie płacić. Więc myślę, że jeżeli dojdzie do, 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 do podwyższenia różnych opłat, podatków lokalnych, no to jakoś ta lokalna, powiedzmy, le-, lokalne elektoraty no trochę, trochę otrzeźwieją, trochę będą przecierać oczy.
Ale właśnie to optymistycznie trochę patrzysz na naturę ludzką, tak powiem pół żartem, pół serio, ale jednak bardziej serio, bo czy ludzie uczą się na błędach? Bo tutaj, czy, czy ludzie są w stanie wyciągnąć wnioski z, z tego właśnie, no, o czym mówisz, bo z jednej strony, jak widzimy, piękny dworzec, piękne ulice odremontowane, no to to przemawia do wyobraźni, bo to jest wizualne, to można łatwo, konkretne, widzimy to i mówimy, o dobrze rządzi włodarz, a tutaj mówimy o długu, no to jest to sprawa abstrakcyjna, tak, jakieś liczby w ogóle, których tak naprawdę niewiele nam mówią, jeśli chodzi o wyobraźnię, nie przemawiają chyba do nas, do naszej wyobraźni.
Tak, tak.
Może do wyobraźni oczywiście przemówią nam te ceny biletów komunikacji, tak, ceny, ale no, czy tak rzeczywiście będzie?
Tak, tak, tak. I to, to jest, to jest, no, Ostrowice przekonały się, że, że, to, że, że nie ma, nie ma żartów z zadłużaniem gminy. Gmina Ostrowice została kilka lat temu zlikwidowana, no ale jest tutaj cała, cała kolejka gmin, które ustawiają się do likwidacji. Zresztą, zresztą no, co tutaj Co tutaj dodać? No, to też jest, też jest taki urok demokracji, no, takiej niedojrzałej demokracji, gdzie brakuje niestety w Polsce cały czas tej dojrzałości obywatelskiej, odpowiedzialności. No i z drugiej strony mamy polityków. No powiedzmy, jesteś kandydatem na prezydenta jakiegoś miasta. No i startujesz w wyborach, twój konkurent obiecuje, że wybuduje stadion, akwapark i jeszcze będą bilety tramwajowe za darmo.
A ja obiecuję, zaciśniemy pasa, bo mamy za duże długi.
Prawda?
No to wiadomo, że mnie nie wybiorą.
No tak. Tak, tak, tak. No więc, więc tu jest, napisałem jakiś czas temu taki artykuł o tym, że za zadłużenie odpowiadają nie tylko politycy, ale również wyborcy. On jest na stronie PAFERE, gdzie właśnie tam no, doszedłem, doszedłem do wniosku, że, że tam jest takie uzależnienie wzajemne między, między wyborcami a politykami, ponieważ politycy rządzą tak, jak im wyborcy na to pozwolą.
Tak, zobaczmy tutaj to. Tak.
No i jeżeli, i też
To tutaj zacytuję ciebie, pozwolisz, przepraszam, że, że przerywam, ale tu tak bardzo zgrabnie to ująłeś. Współczesne wybory to coś na wzór handlowych promocji. Politycy zachowują się jak wytrenowani sprzedawcy i oferują nam różne gratisowe prezenty, jeśli zawrzemy z nimi umowę. Niestety nie ma nic za darmo, więc za te prezenty, w cudzysłowie, obywatele na pewno zapłacą w podwyższonych podatkach i opłatach za usługi komunalne.
to był cytat z pani doktor Kowarskiej z Politechniki Łódzkiej, którą ja tam zacytowałem.
W każdym razie bardzo takie no, sformułowanie, myślę, obrazujące, co się dzieje.
Tak. Tak, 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 to, to tak, to tak wygląda. Zresztą no, zobaczmy, jak wyglądają kampanie wyborcze. No, to jest zabawa, to są festyny, to są obietnice. Politycy mówią, zbudujemy, weźmiemy skądś, załatwimy. I niestety, niestety brakuje tutaj tej refleksji, że ludzie nie pytają, a skąd weźmiemy? Za co my to zbudujemy? No i później mamy takie historie, że właśnie długi rosną, że te długi trzeba spłacać. Tak zresztą jak to było w czasach Gierka, że, że najpierw no, był wielki tak zwany rozwój, a później było, była epoka, epoka Jaruzelskiego i były gołe haki. Więc to się powtórzyło w Ostrowicach. Teraz tylko możemy czekać, gdzie to się jeszcze dalej powtórzy. No, z tego
Ale tu, tutaj jeszcze raz przerwę, bo argumenty drugiej strony są takie, że no wszyscy się zadłużają. Wszystkie miasta w Polsce, takie większe metropolie są zadłużone, nie tylko w Polsce, w całej Europie, czy nawet na całym świecie. Tak samo wszystkie kraje się zadłu-, prawie wszystkie się zadłużają. No i skoro wszyscy się zadłużają, ale to jakoś działa, no to Takie są argumenty tej, tej strony. Na pewno gdzieś tam w, w, w dyskusjach spotkałeś się z tym.
Tak, tak, tak. Ja to, ja to, z, ja to znam, to znaczy ci akurat politycy, którzy najbardziej zadłużają samorządy, to oni mają zawsze takie, taki, takie zdanie złote, że gmina, aby się rozwijać, musi się zadłużać.
To jak, jak na to odpowiesz?
I to była między innymi dewiza pana wójta gminy Ostrowice, która zbankrutowała. Więc, więc no to, to, to jest, to jest po prostu taki wykręt. Natomiast moim zdaniem tutaj nie ma co się porównywać siebie do patologii, jakby nie patrzeć, no bo życie na kredyt jest patologią, a poza tym, a poza tym jest to, jest to po prostu działalność nieuczciwa, bo kto nam znowu możemy zapytać, kto nam dał prawo życia kosztem przyszłych pokoleń.
Dlaczego?
Dlaczego my okradamy przyszłe pokolenia, bo to jest przecież kradzież. Nikt nam nie dał prawa do życia kosztem ludzi, którzy dopiero się urodzą.
Będą mieli, będą miały przyszłe pokolenia niezły balast
I tak, będą miały takie wiano, prezent po prostu, będą musiały, tak, będą musiały odpracować to, co ktoś wcześniej przejadł, więc, więc mamy, mamy system niemoralny, nieetyczny, no i mamy niestety brak odpowiedzialności ludzi, którzy teraz żyją tu i teraz, nie zastanawiają się, jak to będzie.
w postaci długu. Ale ludziom to się podoba, bo sam mówiłeś, jeszcze przez telefon rozmawialiśmy, że spotkałeś tam jakieś dwie osoby w Łodzi, no i wychwalały, wychwalały prezydent Zdanowską, która ma po pierwsze z jednej strony rekordowe zadłużenie, ale też chyba rekordowe poparcie.
Rekordowe poparcie. Tak, i to jest, to jest, tak, i to jest, i to jest, i to jest właśnie, właśnie ten, ten fenomen.
Działa.
Natomiast to pani Thatcher mówiła, że, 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 że kiedyś politykom skończy się, skończą się cudze pieniądze do wydawania. No i ja tutaj widzę po prostu, patrząc na sytuację w samorządach, że nie jest, że tych pieniędzy już zaczyna brakować. Są zwolnienia, zresztą w Łodzi też sporo, sporo było redukcji, na przykład zatrudnienia w różnych spółkach miejskich, właśnie w instytucjach zależnych od miasta, także tych pieniędzy już zaczyna brakować i teraz będą czasy po prostu spłaty tych długów. Zresztą mamy sytuację kryzysową w gospodarce i podobnie będzie, podejrzewam, w innych, w innych miastach, które właśnie rozwijały się, w cudzysłów bym to wziął, prawda, kosztem, kosztem generowania długu. Władza powinna być kompetentna i, i, i moralna. Więc jeżeli mamy, mamy system autorytarny, mamy system monarchię na przykład, no to, to wystarczy, że jest wąska grupa ludzi kompetentnych, moralnych, oni nadają ton, reszta ich słucha. Natomiast w systemie demokratycznym potrzeba kilkadziesiąt milionów, na przykład jak w Polsce, ludzi, którzy wiedzą w ogóle, o co w tym wszystkim chodzi, a do tego mają kręgosłup moralny. No i mamy teraz, mamy tak, i mamy, i mamy ludzi, którzy wyszli z P R L u, Ludzi, którzy mają jeszcze, są przesiąknięci taką mentalnością postkomunistyczną, bo to też jest bardzo ważne, gdzie państwo socjalistyczne miało się zajmować wszystkim, prawda, gromadziło bardzo dużo pieniędzy i były, było centralne planowanie.
Jak na razie chyba <laughs> nie ma takiej sytuacji.
I niestety to centralne planowanie, takie przywiązanie do centralnego planowania, no to jeszcze pokutuje w, w umysłach bardzo wielu ludzi. Na przykład przejawia się to tym, że bardzo wielu ludzi oczekuje, że rząd, że jakiś polityk, prawda, zajmie się załatwieniem ich prywatnych interesów, ich prywatnych spraw, że im w czymś pomoże. Czyli ludzie nie myślą na takiej zasadzie, że to ja muszę czymś, coś zrobić ze swoim życiem, żeby sobie poradzić z moimi problemami.
No bo to jest jakiś wysiłek.
Oni, oni oczekują, że to polityk zrobi to za mnie, albo że państwo zrobi to za mnie.
Tak.
To jest myślenie takie trochę, jak to Ziemkiewicz powiedział, postniewolnicze. On porównywał właśnie P R L do, do systemu niewolniczego, gdzie ludzie żyli w takim folwarku, no i tam byli nadzorcy, którzy no, gonili tych ludzi do pracy, no ale musieli dać tym ludziom jakieś buty, zbudować czworaki i się tymi ludźmi w jakiś tam sposób zająć. No i teraz mamy nagle sytuację, gdzie ludzie muszą od trzydziestu lat no, sami się rządzić, sami o sobie myśleć, ale jednak w mentalności bardzo, bardzo wielu osób pokutuje to nastawienie, że to ktoś inny powinien się mną zaopiekować. No i politycy o tym doskonale wiedzą, bo prowadzą bardzo pogłębione badania. Oni nam tego nie mówią, ale jak słucha się tych różnych wykradzionych nagrań z ośmiorniczek, tam są opowieści na przykład o zmurzynieniu, prawda, czyli o polskich kompleksach, prawda, mamy opowieści o pracy za miskę ryżu, więc oni, oni doskonale wiedzą, z czym, jak to wygląda i odwołują się, odwołują się po prostu do mentalności wyborców, żeby wygrać.
Rasizm. Straszny. Tutaj wspomniałeś... Mhm. Właśnie odnośnie tej mentalności i Ziemkiewicza, to przytoczę taką anegdotę, którą on w, w swojej wczesnej książce opisywał. To było zdarzenie tuż po już okrągłym stole, upadku P G R-ów. No i tam chyba Ziemkiewicz, czy ktoś powiedzmy tak gdzieś z miasta przyjechał na wieś, gdzie były te budynki po P G R-owskie, malował działkę, no i odstąpił, farba mu została, odstąpił farbę tam miejscowym jakimś tam panom, żeby sobie pomalowali tam jakieś swoje budy należące do nich. No i oni poszli, pomalowali i wrócili po dniówkę, bo <laughs> oni mieli taką już wdrukowaną właśnie mentalność, że im się po prostu należy dniówka, czy to jest, czy pracują na państwowym, czy prywatnym, to się należy dniówka. No oczywiście dzisiaj pewnie już aż tak nie ma tego rodzaju mentalności, ale to pokazuje, z jak głębokiej dziury tutaj, czarnej dziury wyszliśmy.
Tak. Tak, tak, tak. To jest, to jest, to jest, to jest właśnie problem tego, że ludzie byli, krótko mówiąc, patologizowani przez kilka pokoleń, żyli w systemie, w systemie zniewolenia i niestety nie zaproponowano im jakiegoś wyjścia z tego, z tego, z tego.
B A S K pisze, społeczeństwo jest jak małe dzieci, które nie pytają rodziców, skąd mieli kasę na następną zabawkę. Czyli taki infantylizm społeczeństwa, wykorzystywany przez polityków.
No niestety, niestety, niestety i tutaj politycy bardzo często zamiast wytłumaczyć ludziom, że, no, że, że, że tak nie powinno się robić, no idą po linii najmniejszego oporu i po prostu no, spełniają te, te obietnice. I później mamy rezultat taki jak zadłużone miasta, gminy i zadłużone całe państwo, bo tutaj jest takie zagrożenie znowu. Politycy mówią, ja zresztą rozmawiałem z wieloma na przykład samorządowcami na temat zadłużenia, długu, długu samorządów. No i oni mówili wprost, że w tych pierwszych kadencjach samorządu jeszcze był taki etos służby. Politycy byli po, po tym, po tym, po tym czasie P R L-u tacy nastawieni bardziej oszczędnie, że to nie wolno, tak jak Gierek, tak szastać pieniędzmi, bo będą problemy. Natomiast co się okazało? Okazało się, że ci politycy, którzy, ci samorządowcy, którzy rządzili skromnie, oszczędnie, przegrywali wybory, a wygrywali ci, którzy fundowali życie ponad stan. Więc tamci znowu się uczyli, no zaraz, no to jak ja będę następnym razem u władzy, to będę tak jak tamci się zachowywał, jak ci postkomuniści, bo to postkomuniści najczęściej robili.
Czyli równanie do, do dołu, do jakichś...
No to jest demokracja. Demokracja to jest niestety taki system, to nie jest wolność, bo niektórzy mówią demokracja, myślą wolność, albo mówią liberalizm, myślą wolność. To, to są w ogóle, w ogóle takie zbitki nam się porobiły zupełnie fałszywe, ja bym powiedział. No, demokracja jest to, jest to, to są rządy woli większości. Czy niektórzy jeszcze mówią, to jest gwałt liczby nad racją.
Ciekawe sformułowanie.
I, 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 w tym, i w tym momencie no, taka władza wie, co jest słuszne, natomiast no, w sposób demokratyczny musi realizować wolę większości. No a większość chce życia ponad stan, na to by wyglądało w bardzo wielu miejscach i ci ludzie oczekują, to jest takie uzależnienie właśnie ludzi od, od, od polityków, że oczekują podniesienia standardu życia. Tylko nie na zasadzie, że, że chcą dostać wędkę, ale oni chcą dostać gotową rybę. Czyli to jest, to jest jedna z cech mental...
No, kto by się tam trudził łowieniem? Ja wolę rybę, mogę usmażyć na patelni.
Tak, tak, ale to jest element, element tej, tej, tej mentalności postkomunistycznej. To jest też między innymi wyuczona bezradność. To jest zaniżona samoocena. To jest, to są właśnie te kompleksy, bo człowiek, który jest dobrze uformowany, On po prostu nie ma kompleksów, on wie, na to mnie nie stać, więc sobie tego nie zafunduje. Natomiast ludzie, którzy mają zaniżoną samoocenę, mają kompleks niższości,
W stosunku do Europy, prawda?
jeszcze tak, jeszcze, jeszcze do tego byli w tej Europie, widzieli, jak to wygląda, no tylko też im brakuje kompetencji, bo to, to jest też kolejny, kolejny, kolejny problem. I oni chcą, żeby było tak jak na Zachodzie, ale chcą, żeby było już tak jak na Zachodzie. No i to y, znajduje w tym momencie e, no tak, reakcję ze strony, ze strony polityków, i którzy mówią, no chcecie, żeby było jak na Zachodzie, a to, to proszę bardzo, to jest jak na Zachodzie. Macie akwaparki, stadiony, macie kolejne, kolejne lotniska, dworce, tak, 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 sto milionów, tak, sto milionów, sto milionów strat, buldożer wyrównał, było sto milionów, nie ma.
Dworce. Lotnisko w Radomiu. Kiedyś zrobiliśmy na ten temat program. Ale dlaczego nie ma odpowiedzialnych za to? Przecież to jest gigantyczna strata, którą my z własnych kieszeni musimy zapłacić, tak? Na nas, na nas to... Czy, czy ludzie sobie nie zdają z tego sprawy, to też troszkę rzeczywiście jest to wina no, nas samych, tak?
No tak, tak, dlatego, dlatego ja napisałem, że za zadłużenie odpowiadają no, również wyborcy, którzy, którzy, którzy głosują, popierają właśnie takie rządy, bo gdyby, gdyby politycy czuli po prostu no, oddech wyborców, że wyborcy nie życzą sobie deficytu, nie życzą sobie zaciągania długów, nie życzą sobie biurokracji, chcą mieć proste prawo, łatwe i, i, i przyjazne dla obywatela, to by to zrobili, bo by przegrali wybory. Natomiast, tak jak mówiłem, wybory przegrywali głównie ci, którzy rządzili oszczędnie, no więc po prostu mamy, jak to pan Marusik mówił, sprzężenie zwrotne w kierunku katastrofy, czyli im gorzej, tym lepiej.
Tak. Tutaj B S K pisze, kontynuując ten komentarz, tak samo jak mądrzy rodzice powinni dziecku wytłumaczyć, dlaczego teraz jeszcze nie mogą tej zabawki kupić. Ale tutaj mówisz o mentalności postkomunistycznej, no ale są już nowe pokolenia i, i one nie, pa- nie pamiętają P R L-u, ale chyba też są równie roszczeniowe, z tego co obserwujemy.
Mm. Są, ponieważ to się, to się, to się, to się przenosi z pokolenia na pokolenie.
Może jeszcze bardziej nawet.
Jest coś takiego na przykład jak syndrom dorosłych dzieci alkoholików. I, I są pewne postawy, którymi się nasiąka w życiu rodzinnym na przykład. My tego nie dostrzegamy często, ale czasami wystarczy, że ktoś żył, a u nas to było przez ileś pokoleń, przez kilka pokoleń, to było czterdzieści pięć lat, więc, więc kilka pokoleń miało, miało styczność z tym systemem właśnie zniewolenia, systemem do, dodatkowo zakłamania, gdzie nie można było oficjalnie, publicznie o pewnych sprawach mówić. No i to zostawia bardzo głębokie rysy, bardzo głębokie rany, z których, z których się długo wychodzi i to widać. A poza tym, no właśnie takim ludziom, którzy dopiero wy, wyszli ze zniewolenia, dano kartę wyborczą i powiedzieli, powiedziano, a teraz macie tutaj demokrację i się rządźcie, nie? Nie, nie przygotowując w żaden sposób tym, tych, tych ludzi, e, nie nadając im na przykład własności prywatnej.
To jest kolejny problem. Ja napisałem też taki artykuł jakiś czas temu, Lumpen Demokracja, gdzie właśnie skorelowałem odpowiedzialność obywatelską z posiadaniem własności prywatnej. No jeżeli, jeżeli mamy taką sytuację, że bardzo wielu ludzi ma kartę do głosowania, nie wie, że płaci podatki, wie, że niczym nie ryzykuje, głosując na, na, na taką władzę, która zadłuża, bo oni też coś z tego dostaną.
A to jest mylne przekonanie.
Tak, to jest, to jest mylne oczywiście przekonanie, natomiast, bo zapłacą później w podatkach kilka razy tyle bardzo często, no ale na krótką metę to, to jest bardzo wygodne. No to tak wygląda, a, tym, a, a jeszcze mamy politykę demokratyczną, gdzie dla polityka w demokracji takim horyzontem po prostu to jest kolejna kadencja na przykład, albo następna kadencja i on dąży do reelekcji z taką myślą, że a później jak będą problemy, to kolejny na, następca będzie jakoś to rozwiązywał, tam będzie spłacał te długi, no a ja tu spróbuję.
Tak. A mnie będą dobrze wspominać, bo ja nabudowałem, bo zrobiłem.
Tak, i tutaj mamy teraz, jeżeli, jeżeli wychodzimy z takiego rozumowania, powiedzmy, no jeżeli zaczęliśmy moralizować, no to jest kwestia taka, jaką mamy podstawę właśnie tej działalności, czy ona jest dobra? No nie jest dobra, jeżeli ludzie działają, wyborcy działają w sposób nieodpowiedzialny, bo dążą jedynie do maksymalizacji swoich krótkowzrocznych korzyści. Jeżeli politycy, celem polityka nie jest rządzenie dobre, tylko reelekcja, no i dokonuje tego w sposób, w sposób taki, że zadłuża, czyli mamy, czyli mamy zła podstawa, zły cel i zła droga, czyli to, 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 jest, to nie może wyjść.
Bo, tak. Donikąd.
To jest droga donikąd.
Droga donikąd. W teorii powinno być tak, że reelekcję uzyskuje się za dobre rządzenie, dobre rządy, ale to jest utopia, to jest abstrakcja, teoria, która niestety coraz mniej ma zastosowanie, czy w ogóle już. Tutaj takie komentarze. Batory Polska pisze, rządy socjalistyczne zawsze kończą się głodem. A Artur Dębkowski poniżej, takie przykłady można mnożyć. Tramwaje w Warszawie za szerokie kupiono i teraz trzeba poszerzać przystanki. Czajka się zepsuła i ścieki lały się do Wisły. Hanna Gronkiewicz-Waltz i Trzaskowski no, ponoszą polityczną odpowiedzialność, ale tak naprawdę nie ponieśli za bardzo żadnej odpowiedzialności.
Ale to jest, ja bym, ja bym to tu no, nie łączył pewnych nazwisk też, bo, bo to są pewne schematy, które występują niezależnie od partii politycznej, która...
Czy PiS, czy P O, czy...
Tak, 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 to, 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 to różnie, róż, różne szyldy są, natomiast, natomiast polityk gra tak, czy samorządowiec gra tak, jak oczekują wyborcy. I nie może rządzić dobrze na przekór wyborcom. Ja jakiś czas temu byłem na, też na konferencji, gdzie tam był ksiądz profesor Tadeusz Guz. Ja go zapytałem na przykład, zadałem mu takie pytanie w kuluarach, e, czy można człowieka zmusić do bycia wolnym?
Ciekawe, tak, filozoficzne zapytanie, to jest sprzeczne.
No i on zastanowił się chwilę, mówi, nie można. No nie, nie możemy ludzi, którzy...
Przymus wyklucza wolność, tak?
Tak, więc, więc mamy, mamy w Polsce miliony ludzi o, o takiej mentalności jeszcze, jeszcze postsocjalistycznej, którzy na przykład uważają, że państwo powinno się nimi zaopiekować. Oni nie chcą być wolni i odpowiedzialni, nie chcą być kowalami swojego losu, no ale mamy system, który już nie jest tamtym centralnym planowaniem, natomiast oni cały czas mają mentalność, mentalność nie z tej epoki. No i, i to jest moim zdaniem zadaniem między innymi instytucji publicznych, żeby ludziom pewne rzeczy tłumaczyć, no ale tego się nie tłumaczy, bo jak, jak tak, no, no i, i, chwała, i chwała niezależnym obywatelskim mediom za to i e, dlatego zachęcam też, żeby, żeby mówić o tych problemach i nagłaśniać, pokazywać po prostu ludziom, e, jak się kończy marnotrawstwo pieniędzy publicznych, e, jak to wygląda, że budowanie stadionu, no ludzie się na początku cieszą, są dumni, pyszni wręcz, na przykład, na przykład we Wrocławiu zbudowano taki ogromny stadion na Mistrzostwa Euro dwa tysiące dwanaście.
Za to w niezależnych mediach tłumaczymy. Pusty stoi.
Tak, znaczy on, on tam się czasami mecze, jedna trzecia, jedna czwarta, tak.
Są mecze, ale to ja, ja oglądałem tak, tak samo w Gdańsku, no jest mecz Ekstraklasy, to przecież nie przyjdzie sześćdziesiąt tysięcy czy kilkadziesiąt tysięcy ludzi na mecz Ekstraklasy i to wygląda w sumie żałośnie, bo powinien być mniejszy stadion, gdyby był mniejszy stadion, to by nie wyglądało tak źle, bo nie byłoby tych pustych miejsc.
Tak. Tak, i mamy, mamy tego typu, tego typu problemy. Ja tutaj taki, takim, takim pomnikiem właśnie jest dla mnie stadion we Wrocławiu, na którym się tam bardzo rzadko jakieś imprezy odbywają. Jeżeli się już odbywają, to, to nie jest ten stadion zapełniony, jest to obiekt deficytowy. Ja pamiętam tak z pięć lat temu może, to wręcz w mediach lokalnych krążyła taka, taki, taka myśl, żeby go może rozebrać, bo taniej byłoby po prostu ten stadion wyburzyć, niż co roku go dotować. Więc, więc tak, tak wygląda to budowanie tych atrap dobrobytu, tych pomników władzy, tych właśnie takich, takich zabawek dla ludu. No także, także oczekuję po prostu od, od...
Ciekawe sformułowanie, pomnik władzy, zabawki dla ludu, tak. <laughs>
Tak, bo to jest, jest coś takiego właśnie wśród tych samorządowców, no głównie wójtów i burmistrzów, że oni mają taką osobistą dumę w tym, że oni coś zbudowali. No i tam czas, czasami któryś postawi pomnik, czasami, czasami właśnie dom kultury, czasami tak, stadion, jakiś, jakiś basen.
Stadion,
Natomiast to są bardzo, bardzo drogie później obiekty w utrzymaniu, bo to, to trzeba też, też wliczyć, że ten stadion, ten basen będzie trzeba utrzymywać przez kolejnych tam powiedzmy czterdzieści lat.
w utrzymaniu też,
No i pytanie, skąd na to się weźmie pieniądze? No odpowiedź jest taka, tak, z kieszeni, z kieszeni podatników niestety.
z podatków.
Z kieszeni podatników, także tu innej drogi nie ma. Ale ja przygotowałem też coś pozytywnego, bo mamy samo, samorządy, które jednak idą na przekór.
O, to dobrze, bo tutaj...
Władze samorządowe spłacają długi. Na przykład taką, takim miastem jest Ostrowiec Świętokrzyski. Na początku tego roku władze Ostrowca Świętokrzyskiego spłaciły całość zadłużenia miasta. I no jest to taki wyjątkowy akt, taki precedens na skalę całego kraju, ponieważ większość polskich samorządów tonie w długach. Prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego Jarosław Górczyński, którego pozdrawiamy, właśnie na, na konferencji, która odbyła się na początku bieżącego roku, zakomunikował: spłaciliśmy jednorazowo ponad siedem i pół miliona złotych, co stanowiło ostatnią część zadłużenia gminnego, i pan prezydent dodał, że w ciągu sześciu ostatnich lat udało się spłacić ponad pięćdziesiąt milionów miejskiego długu.
I tutaj mamy też właśnie pana prezydenta Jarosława Górczyńskiego, który, czytamy podczas sesji Rady Miasta Ostrowca, zaproponował radnym projekt uchwały wprowadzającej specjalne, aż dziesięciotysięczne stypendia dla najlepszych uczniów z ostrowieckich szkół podstawowych. Środki będą pochodzić z oszczędności związanych ze spłaty długu samorządu i nieuiszczaniu w związku z tym odsetek z gminnej kasy.
Czyli
Proste, wymierny, wymierny sukces.
jedna jaskółka, można, tak, jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale mamy światło w tunelu.
Można, można, jednak można. Marcin Janowski, Fundacja PAFERE był naszym gościem. Dziękuję Ci, Marcinie, za kolejną wizytę.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że te tematy będziemy poruszać cały czas, bo niestety wciąż są aktualne, czyli zadłużenie i, i no, pewnego rodzaju niestety znieczulica, brak świadomości społeczeństwa. Dziękuję jeszcze raz za przyjście.
Dziękuję bardzo.